Jeśli rozważasz inwestowanie w Finansero kropka com, warto obejrzeć ten film przed podjęciem decyzji. Istnieje wiele czerwonych flag, które mogą sugerować, że ten broker jest oszustwem. Zanim zdecydujesz się na inwestowanie, sprawdźmy, co może kryć się za Finansero kropka com. Brak regulacji, brak ochrony inwestorów. Jednym z najważniejszych aspektów przy wyborze brokera jest regulacja przez uznane instytucje finansowe. Brokerzy tacy jak K N F, F C A, C I S E C czy S E C oferują ochronę dla inwestorów. Finansero kropka com nie przedstawia jednak żadnych dowodów na posiadanie licencji. Brak regulacji oznacza brak ochrony, a twoje pieniądze mogą być narażone na duże ryzyko. W przypadku problemów odzyskanie środków może być niemożliwe. Fałszywe obietnice i nierealistyczne zyski. Kolejnym sygnałem ostrzegawczym jest obietnica wysokich zysków przy minimalnym ryzyku. Finansero kropka com obiecuje łatwe pieniądze i gwarantowane zyski, co jest klasycznym sygnałem, że platforma może być oszustwem. Żadne inwestycje nie są wolne od ryzyka, a żaden broker nie może gwarantować zysków. To typowa metoda oszustów, którzy chcą przyciągnąć inwestorów. Problemy z wypłatami. Użytkownicy tracą środki. Jednym z najczęstszych problemów z Finansero kropka com jest niemożność wypłacenia środków. Po zdeponowaniu pieniędzy wielu użytkowników zgłasza, że nie mogą wypłacić swoich zarobków. Finansero kropka com często blokuje konta, opóźnia wypłaty oraz nakłada ukryte opłaty, które uniemożliwiają wypłatę zarobionych pieniędzy. To jedno z najpoważniejszych ostrzeżeń przed korzystaniem z tej platformy. Ukryte opłaty i prowizje. Pomimo obietnic niskich opłat, użytkownicy skarżą się na ukryte prowizje oraz dodatkowe koszty, które znacznie zmniejszają rzeczywiste zyski. Brak przejrzystości w kwestii opłat to kolejny problem, który może prowadzić do utraty środków. Skargi użytkowników i negatywne opinie. W internecie można znaleźć liczne skargi użytkowników dotyczące blokowanych kont, braku wypłat oraz złej obsługi klienta. Wiarygodny broker powinien mieć dobrą reputację i jasne zasady, czego Finansero kropka com ewidentnie brakuje. Werdykt. Broker wysokiego ryzyka. Finansero kropka com to platforma, która wykazuje oznaki oszustwa. Brak regulacji, problemy z wypłatami, ukryte opłaty i fałszywe obietnice sprawiają, że korzystanie z tej platformy wiąże się z dużym ryzykiem. Zanim zdecydujesz się na inwestowanie, wybierz legalnego i regulowanego brokera. Chroń swoje pieniądze i nie daj się oszukać.